Tym razem testujemy spalanie Seata Ateca z dwulitrowym wysokoprężnym silnikiem T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Tempomat ustawiony mamy na dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, co na driftboxie daje no prawie równą dziewięćdziesiątkę. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości to trzy i osiem. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło równe cztery litry. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści cztery kilometry na godzinę, co na driftboxie daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy dwa tysiące czterysta obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości to siedem i siedem. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło siedem i osiem. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze dwanaście i cztery. Po dwóch kilometrach jedenaście i cztery. I po trzech kilometrach osiem i siedem. Spokojna jazda po mieście sześć litrów. Dynamiczna jazda po mieście dziewięć i sześć.